Dzień dobry kochani, dziś mamy 29 lipca, a tytuł naszej refleksji to sukcesy. Dzisiaj zgromadzę wszystkie swoje sukcesy i będę się nimi delektować. <clears throat> Przyglądam się dzisiaj swoim sukcesom, a księgę z zapisanymi rozczarowaniami i porażkami zamykam. Nie ma teraz w moim życiu miejsca na rozczarowanie i porażkę. Widzę, że zgromadzenie rozczarowań mnie przygniata, wyczerpuje. Jakbym przytroczyła sobie do nóg ołowiane ciężarki. Ale kiedy zdejmuję ciężarki, odsuwam na bok porażki i przyglądam się sukcesom. Czuję się lekka i rozpiera mnie energia. Często przypominano mi, że rozczarowałam wiele osób. Pod wieloma względami nie sprostałam oczekiwaniom innych. Teraz, kiedy wracam do zdrowia, jestem przekonana, że robiłam wtedy, co mogłam. Przyswajam śmiało pomocne do przetrwania umiejętności. Boję się wody, więc nauczę się pływać. Czuję się bezradna, dowiem się, czego mi trzeba, bym sama umiała sobie pomóc. Czuję się samotna i odizolowana od innych, poszukam sobie nowych przyjaciół. Zgromadzę swoje sukcesy i będę się nimi delektowała. Kochani, delektujmy się sukcesami, oczywiście bez skrajności, odrzucamy narcyzm. Nie przechodzimy ze skrajności w skrajność, dobrze? Zawsze będę powtarzać, żyjmy tu i teraz. Także wszystkie nasze porażki zamknijmy, rozczarowania zamknijmy, to było. Zróbmy ten proces zdrowienia w sensie uświadomienie sobie porażek i niepowodzeń i naszych przywar, przeżycie ich, zaakceptowanie i opowiedzenie osobie drugiej, jednej, jednej, zaufanej bądź spowiedź, bądź do Buddy, do jakkolwiek, tak? A jeżeli chodzi o sprostanie oczekiwań jakichś osób, nie róbmy tego. Tutaj jest warto przejść do kompromisu. To jest bardzo ważne. Kochani, życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, dużo uśmiechu i powodzenia, jeżeli chodzi o dzisiejszą refleksję. Wysyłam serduszko, buziakuję mocno, papa.